Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku historycznym. Dzisiaj zajmiemy się przywódcami, którzy zasłynęli tym, że byli najbardziej szaleni w historii. Zapraszam na odcinek. Karol VI Szalony. Był francuskim królem z dynastii Walezjuszów panujących w latach 1380-1422. Objął rządy w wieku zaledwie 12 lat. Jego choroba psychiczna wyszła na jaw, kiedy znienacka zaatakował swoją świtę i zabił jednego z rycerzy. Znacznie pogorszyło się mu w ostatnich latach życia. Był przekonany, że jego ciało jest wykonane ze szkła i zaczął nosić wyścielane poduszkami ubrania. Zabraniał także komukolwiek się dotykać. Tak, przydomek nie wziął się znikąd. Kaligula, ten rzymski cesarz, zapadł na poważną chorobę mózgu. Był oskarżany o rozwiązłość i kazirodcze stosunki ze swoimi siostrami. Słynął z szalonych pomysłów, na które nie szczędził pieniędzy. Kazał usypywać góry na równinach, a z terenów wyżynnych robić doliny. Budował niepotrzebne tamy i mosty. Jego najgłupszym pomysłem było mianowanie swojego konia senatorem. Wiedział, jak zapisać się w historii wielkimi zgłoskami. Sułtan Ibrahim I. Ten przedstawiciel dynastii Osmanów słynął z okrutnych rządów i zamiłowania do rozwiązłego trybu życia. Jego liczne choroby psychiczne były efektem długiego przebywania w budynku bez okien. Gdy został wypuszczony, starał się odreagować w szalony sposób. Założył harem składający się z samych dziewic i aby uciec od samotności, często tam zaglądał. Zakochał się w ważącej 160 kilo kochance, którą nazywał pieszczotliwie kosteczką cukru. Kobieta była zazdrosna o pozostałe dziewczyny, więc szalony władca rozkazał je wymordować. 280 kobiet utopiono w rzece. Jedna z nich przeżyła i opowiedziała o tych tragicznych wydarzeniach. Teraz widzimy, jak ważny jest dostęp do świeżego powietrza. O nim już słyszeliśmy. Qin Shi Huang, pierwszy władca cesarstwa chińskiego, panicznie bał się śmierci. Przez większość swojego życia poszukiwał cudownego środka, który miałby mu zapewnić życie wieczne. Miał ponadto obsesję na punkcie swojego bezpieczeństwa. Każdy, kto ujawnił miejsce jego pobytu, musiał zginąć. Przed śmiercią Qin Shi zażyczył sobie, aby strzegła go terakotowa armia. Około 1,5 kilometra od jego sarkofagu znajduje się zbiór ponad 8000 figur z wypalanej gliny, przedstawiających żołnierzy i konie. Armia miała mu wspomóc odzyskać władzę w życiu pozagrobowym.
Zawsze powtarzali, że warto mieć jakiś cel w życiu, ale czy akurat taki? Ludwik II Bawarski. Z kolei ten bawarski władca miał obsesję budowania zamków. Zasłynął ze stworzenia jednej z najpopularniejszej atrakcji turystycznej – zamku Neuschwanstein. Król często utożsamiał się z Parsifalem, jednym z towarzyszy króla Artura, oraz rozmawiał z przedmiotami codziennego użytku. Podobno organizował pikniki przy świetle księżyca, w których uczestniczyli kompletnie nadzy tancerze. Zawsze warto posłuchać głosu rozsądku i czasami rozmawiać ze sobą, ale czy z przedmiotami codziennego użytku? No już chyba niekoniecznie. Fryderyk Wilhelm I Pruski. Twórca militarnej potęgi Prus. Miał obsesję na punkcie wojska. Uwielbiał sypiać w koszarach. Robił to nawet gdy był bardzo chory. Marzył, aby jego ukochany syn stał się wzorowym żołnierzem. Aby zachęcić go do służby, codziennie rano budził go, odpalając hukiem armatę. Ponadto namawiał dobrze zbudowanych mężczyzn i dorodne kobiety, aby produkowali jak najwięcej rosłych rekrutów. To jest właśnie ten mem, kiedy stary budzi cię w sobotę rano, mówiąc, że masz bojowe zadanie do wykonania. Jerzy III Hanowerski. Właśnie za jego panowania nastąpił bunt kolonii brytyjskich w Ameryce Północnej i powstały Stany Zjednoczone. Prawdopodobnie fakt ten przyczynił się do powstania u niego choroby psychicznej. Objawiała się ona na różne sposoby. Na przykład pewnego dnia wymyślił sobie, że każde zdanie, które wypowie, będzie skończone słowem paw. Często mówił: moi drodzy poddani i wy, pawie. Świadkowie twierdzą, że rozmawiał ze swoimi aniołami oraz z dębem. Chcąc przywitać się z drzewem, w radosnym gęście uścisnął jego gałąź. Dobrze wiedzieć, że byli ludzie, którzy bardzo cenili sobie kontakt z naturą. Joanna I Kastylijska. Nazywana także Joanną Szaloną lub Joanną Obłąkaną. Jej choroba psychiczna znacznie się nasiliła, gdy zmarł jej mąż, Filip I Piękny. Hiszpańska królowa nie mogła pogodzić się z jego stratą i przez lata czuwała przy jego zabalsamowanych zwłokach. Pochowano ją wraz z mężem. Obecnie spoczywa w kaplicy królewskiej przy katedrze w Grenadzie. Ich miłość trwała nie tylko do grobowej deski.
I run away. I run away. I run away.